Nagrodę specjalną od lokalnego portalu Moja Ostrołęka wręczy zastępczyni redaktora naczelnego Katarzyna Zyśk. Zapraszamy. Nie każdy może powiedzieć o sobie, że jest najlepszy na świecie w jakiejś dziedzinie. On należy do nielicznego grona, które w pełni może korzystać z tego określenia. W 2023 roku poleciał reprezentować nasz kraj w Mistrzostwach Świata Miss and Mr. Universe Bodybuilding Fitness and Bikini, które odbyły się w belgijskim Nivelles. W tym jakże ważnym dniu dla Polski znakomity sportowiec miał okazję odśpiewać Mazurka Dąbrowskiego na belgijskiej ziemi. Reprezentant klubu sportów sylwetkowych Kuźnia wywalczył w kategorii Men's Physique tytuł Mistrza Świata. Mowa o Mateuszu Tabace. Zapraszamy.
Laureat Nagrody Specjalnej od portalu Moja Ostrołęka, Mateusz Tabaka, czyli reprezentant Ostrołęckiego Klubu Sportów Sylwetkowych Kuźnia. Witamy serdecznie.
Witam bardzo.
Mateusz, zawsze jak mam okazję porozmawiać z mistrzem świata, to zadaję to pytanie. Co czułeś, kiedy dotarło do ciebie, że na naszej planecie to ty jesteś numerem jeden?
Ciężko mi było w sensie w to uwierzyć wszystko, bo dosyć szybko to się wydarzyło. Aczkolwiek no, jestem bardzo szczęśliwy i dumny z tego powodu. No i co mogę powiedzieć więcej? Będę dążył do powtórki w tym roku, no i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Niesamowity sukces sportowy poprzedzony jest tytaniczną pracą i setkami wyrzeczeń. Jak długo zajęło ci wypracowanie tak imponującej sylwetki?
Ćwiczę tak od 5 lat, w tym od 3 tak bardziej już profesjonalnie, wytrwale, że tak to powiedzmy, bez żadnych takich odstępów większych czasowo.
Mateusz wspomniał o tym, że szykuje się też na Mistrzostwo Świata, na obronę tytułu, ale ciężko będzie przebić twoje aktualne osiągnięcia, ale sportowiec, by się rozwijać, stale musi podnosić poprzeczkę oraz wyznaczać sobie nowe cele. Tak więc co teraz znajduje się w twojej orbicie zainteresowań, jeśli chodzi o osiągnięcia sportowe?
Chciałbym bardziej wystartować międzynarodowo, dlatego też w tym roku się przygotowuję właśnie do występów międzynarodowych w różnych krajach Europy. No i zobaczymy, jak to finalnie mi wyjdzie.
Ja jestem pewien, że na pewno dobrze ci pójdzie, bazując na twoich wynikach z poprzedniego roku. Mateusz, jeśli chcesz kogoś pozdrowić lub komuś podziękować, to możesz to zrobić właśnie teraz.
Chciałbym podziękować przede wszystkim miastu Ostrołęka za wsparcie w tych wszystkich wydarzeniach, klubowi Kuźnia oraz mojej pracy, a raczej właścicielowi Józefowi Bałdydze z firmy JBB. Dziękuję.
Przyjmij jeszcze raz wielkie gratulacje i dzięki za rozmowę.
Dziękuję.